To jest bohater dzisiejszego odcinka, słuchajcie. Pewnie nie do końca wiecie, co to jest. Ja w sumie e, też pierwszy raz z takim urządzeniem mam do czynienia. A co to jest? Mianowicie jest to grawerka laserowa. E, może na początku to, co otrzymujemy od producenta, bo to jest sama grawerka laserowa z takimi, z taką podstawą z przezroczystego e, zielonego plastiku. Otrzymujemy, i to jest bardzo ważny element, okulary ochronne, z tego względu, że pracujemy z laserem i to z laserem, który będzie no, laserem już takiej wyższej mocy, bo będzie on pozwalał na grawerowanie, wypalanie w różnego rodzaju materiałach. Tak więc niezbędnym elementem i przy każdym użytkowaniu zakładamy takie okulary, z tego względu, że może nastąpić jakieś odbicie promienia lasera, może nam on no, trafić gdzieś w oko i powodować no, już nieodwracalne uszkodzenia. Także jeżeli coś takiego robicie, to koniecznie cały czas z takimi goglami na, na twarz. Kolejnym elementem, jaki otrzymujemy, to jest zasilacz. Zasilacz dwunastowoltowy, który będzie to urządzenie nam zasilał. Mamy również przewód U S B typ C, którym możemy też to urządzenie podłączyć do zewnętrznego źródła zasilania, chociażby powerbanku, jeżeli chcemy używać takiego urządzenia w terenie lub jakiegoś mocnego zasilacza od smartfona czy tabletu. Otrzymujemy również taką podstawę metalową. Jak widzicie, już tutaj pracowałem i dobrze jest mieć taką podstawę włożoną pod to urządzenie, z tego względu, że ono na przykład pracując na, na papierze czy na kartonie potrafi ten karton przepalić na wylot. Jeżeli nie mamy takiej osłony, w cudzysłowie ją nazwijmy, to nasz blat roboczy będzie poddany działaniu lasera i to będzie prawdopodobnie skutkowało tym, że zostanie on e, uszkodzony. Również w zestawie było trochę różnych materiałów, na których będzie można sobie popróbować podrukować. Kolorowe tekturki, drewienka, zaraz będziemy na nich próbowali coś wypalać, jakieś tego typu materiały, możemy na nich wypalać wzory, ewentualnie możemy również je przycinać do, do jakichś tam e, rozmiarów. I potrzebne jest nam do tego, słuchajcie, potrzebne jest nam do tego oprogramowanie. Jest dostępne oprogramowanie na smartfona. U mnie już ono jest zainstalowane, za chwilę do niego przejdziemy. Teraz może jeszcze rzućmy okiem na samą, na samą tą grawerkę, jak ona jest zbudowana. Mamy dwie osie X i Y. Jak widzicie, tutaj jest silnik krokowy, jest wałek napędowy i tutaj z drugiej strony również ten samo rozwiązanie, jest wałek, silnik krokowy jest akurat teraz przysłonięty, jest płyta główna, jest głowica laserowa. Głowica laserowa wyposażona jest również no, w taką soczewkę skupiającą, tak więc przed rozpoczęciem pracy musimy sobie odpowiednio skupić wiązkę, tak żeby ona była możliwie na nasze oko skupiona na materiale, na którym będziemy pracowali, żeby no, cała moc skupiała się w tym miejscu, gdzie powinna się skupiać, tak więc, ale jest to proste rozwiązanie, w sumie jak raz ustawimy, to wszystko będzie ok. I teraz może samo urządzenie. Jak widzicie, to jest no, kawałek, kawałek plastiku, mamy trzy złącza. Pierwsze złącze U S B typ C do zasilania, czyli powerbank, tak jak powiedziałem, zasilacz. Drugie złącze, które służy do zasilania tym zasilaczem, który żeśmy otrzymali. I trzecie złącze, które służy do komunikacji. Na razie nie, nie znalazłem żadnego oprogramowania, które by chodziło na komputerze takiego bardziej zaawansowanego. Jest do tego aplikacja stosunkowo prosta na smartfon. Może jeszcze kilka słów z moich testów, jak to o, pracuje. Pierwszy element, na którym wypalałem, to jest papier. Taki wzór dość złożony. On się wypala no dobre dwie trzy godziny, tak więc trzeba się uzbroić w cierpliwość, jeżeli chcemy bardzo wzory takie, no nazwijmy je skomplikowane robić. I to jest nic innego jak papier, który został przepalony na wylot tą promieniem lasera, tak więc w ten sposób jest to realizowane. Również próbowałem na przykład na aluminium robić próby. Jak, jak widzicie, nawet te próby się powiodły. Najpierw muszę zmienić kolor. No nie miałem akurat czarnego flamastra, miałem niebieski. Muszę najpierw zmienić kolor takiego aluminium, żeby, żeby można było coś na nim wygrawerować. Potem sobie wyczyściłem to spirytusem i jak widzicie, zostaje ślad na aluminium. Można sobie coś wydrukować na telefonie bądź na, e, słuchajcie, innym urządzeniu. Na czym już drukowałem? E, oprócz tego oczywiście można też to wypalić coś na plastiku. Miałem tutaj jakiego, jakiegoś starego pilota. Jak widzicie, zostało to wypalone dość, dość mocno, jest oznakowane. Fajna opcja do znakowania różnego rodzaju o, rzeczy. Mamy kilka trybów, ja za chwilę o nich powiem. Możemy to używać większej mocy, dłuższego czasu naświetlania i tutaj też robiłem grawerkę na na takim bryloczku i tutaj widzicie, jak zrobiłem to szybko, mocą niską, to no jest w miarę czytelne. Jak zrobiłem to już mocą dużą, to widać, że ta moc była za duża, bo aż ten plastik z drugiej strony został e, roztopiony. Tak więc jest pewna moc, która nam pozwoli na takie rzeczy i można sobie tutaj, w zależności od materiału, na który będziemy chcieli drukować, tą moc odpowiednio dopasować. Słuchajcie, w urządzeniu mamy oznaczone tą strzałką top of the picture, czyli górę druku. Mamy trzy kontrolki, które będą nam wskazywały, e, słuchajcie, stan pracy. Podłączam, jest zasilanie, już laser się uruchomił, już widzimy, że on tam świeci. Zobaczmy, jak działają okulary zabezpieczające w kolorze zielonym. Patrzcie, w ogóle niweluje to. Ten, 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 ten kolor, kolor niebieski tego lasera jest zupełnie przez te okulary niwelowany. Tak więc miejmy nadzieję, że, że nasze oczy właśnie w ten sposób to widzą. Chociaż powiem szczerze, że jak ja zakładam te okulary, to delikatnie widzę tą, tą kropkę, tak żeby można było ustawić jej ostrość. Do ustawienia ostrości w tym zestawie, który mamy, służy nam taki kartonik. Jego należy położyć i tak kręcić tym obiektywem, żeby ten punkt, który jest na tym, na tym, na tym kartonie, był jak najbardziej skupiony. Tak więc zrobimy, żeby ta kropeczka była po prostu jak najmniejsza. To jest opcja numer jeden. Do sterowania tym całym zamieszaniem będzie nam służyła aplikacja, ona się nazywa Blue Laser. Do pobrania ze sklepu dla iOS-a oraz do, ze sklepu dla Androida. Najpierw musimy podłączyć sobie tą drukarkę, skanujemy. U mnie jest Blue Laser, nawet nowa wersja oprogramowania wychodzi. Tak naprawdę przygotowanie jest stosunkowo proste. Pierwszy, pierwszą może taką grawerkę byśmy sobie zrobili. Następnie następuje przycisk Transmit. On w tym momencie będzie, no możemy jeszcze poddać go jakiejś obróbce, możemy sobie go o, o, obrócić, przesunąć. Ale może zróbmy tak na, na gorąco pierwszy plik. Następuje przetransmitowanie. Teraz, teraz głowica nam się będzie ustawiała w tym miejscu, gdzie będziemy chcieli coś wydrukować. Może na początku weźmy sobie kawałek drewna, prawda? Żeby zobaczyć, jak to będzie na drewnie wychodziło. Wybieramy sobie, na czym drukujemy. Mamy... Nie ma jako takiego opcji wood, ale jest tablica korkowa. Zakładam, że to będzie ok. Przygotowanie. Mamy pięć razy preview, czyli teraz ten laser będzie nam to miejsce, gdzie będzie następowywało wypalanie, gdzie nastąpi wypalenie, objeżdża, tak żebyśmy sobie mogli jakoś to na jakimś urządzeniu, czy na jakiejś rzeczy, której chcemy wypalić, sprawdzić, jak to, jak to będzie się robiło. Ja sobie zakładam teraz te okulary i robię przycisk start. Także sami zobaczycie, jak szybko, jak długo trwa przygotowanie takiego wydruku. I już widać, że ten laser wtedy mocniej pracuje. Widać, że się wydobywa dym. I widać i czuć przede wszystkim już u mnie w pomieszczeniu, że, że pracujemy, bo po prostu czuć spalone drewno. Tak więc ja oczywiście to zaraz przyspieszę, bo cały wydruk będzie trwał około pewnie pół minuty, może minutę. Tak więc zaczekajmy, aż to wyjdzie i zobaczymy, jakie będą efekty wypalania na drewnie.
Może w międzyczasie jeszcze taka informacja, że mamy tutaj taki licznik czasu u dołu, ile to nam jeszcze ma potrwać. Ten, to, co chcemy wypalić, już zostało przesłane do tej drukarki. Tak więc ja na dobrą sprawę mogę aplikację na smartfonie wyłączyć, a drukarka będzie dalej nam drukowała aż do końca to, co żeśmy jej zadali. Tak więc przy tym pierwszym procesie wystartowania wszystkie dane są przesuwane, przesyłane do drukarki, nawet jeżeli coś miałoby się drukować godzinę, no to już wtedy nie musimy siedzieć ze smartfonem i czekać, aż się to wydrukuje, bo no, będzie się to robiło już automatycznie. Wydruk zakończony. Mamy bardzo fajnie w drewnie wydrukowane, spersonalizowane. No nie wiem, już możemy sobie cokolwiek spersonalizować. Ja nie wiem, miałem tutaj obudowę na, na iPada, to na przykład na tej obudowie sobie też wypaliłem moją personalizację, mój grawerunek. Moc jest nawet, nawet powiem szczerze, znaczna, bo jak widzicie, to wychodzi całkiem dobrze. Do, mocno jest wpalone, można powiedzieć, w to drewno. Również jeśli chodzi o ostrość tego wydruku, jest jak najbardziej ok. Tak więc muszę powiedzieć, że jakościowo jestem, jestem mile zaskoczony, jak i samą mocą lasera. Zróbmy teraz kolejny, kolejny eksperyment. Pozwolę sobie skrócić, żeby to nam szybciej działało, do słowa samego test. Może niekoniecznie testhub. I znowu robię przesłanie tego do drukarki i ona teraz zaznacza nam obszar, gdzie to będzie drukowane. Mogę, mogę wybrać teraz, że drukujemy na plastiku. On nam ustawia wtedy moc na sto, a prędkość na osiemdziesiąt, czyli redukuje troszeczkę prędkość, ustawia moc na maksymalną wartość. Ja w momencie, kiedy drukowałem na aluminium, właśnie mniej więcej takich parametrów użyłem. Można jeszcze wtedy prędkość bardziej zmniejszyć, jeżeli chcemy coś wydruk- wydrukować na jakimś bardziej twardym materiale. Prze- przesyłam do drukarki i znowu zobaczmy, w którym miejscu to się będzie drukowało. Specjalnie włożyłem plastik koloru białego, bo to raczej nie powinno się e, udać, taki wydruk. Zakładam okulary. Czuć mocno, widzicie, ile dymu tutaj wychodzi, czuć mocno, że ten plastik jest przypalany. A nie, jednak się drukuje. Widzę, że jest ustawiona chyba zbyt duża moc, bo za głęboko wchodzimy w ten plastik. Ja próbowałem robić wydruk na innym plastiku w kolorze białym. Nie wiem, czy to będzie widać gdziekolwiek, ale, ale po prostu to nie przeszło. Tutaj miałem takiego pilota i tutaj na nim próbowałem coś wydrukować. I tutaj na tym białym kolorze zupełnie to nie przechodziło. Podobnie jak i na aluminium nie przechodziło. Musiałem tu najpierw, najpierw pomazać flamastrem, żeby zmienić kolor, kolor tego materiału, na którym będę chciał wypalać laserem. Tutaj widzę, że idzie to wypalanie dość mocno i bardzo śmierdząco.
Także ważna informacja, przewietrzamy. Przewietrzamy, słuchajcie, yy, pomieszczenie. Słuchajcie, jest gotowy wydruk. <laughs> Bardzo żeśmy przysmażyli ten plastik. Wydrukowało się słowo test. Jak widzicie, no moc jest dość, dość wystarczająca do tego typu robót. To ja może zrobię ponowny test na, na aluminium, żebyśmy zobaczyli, jak to działa. Próbuję to tak wycentrować między tymi otworami. Jeszcze raz mogę sobie... Wszystko należałoby ustawić, żeby to było prostopadłe do siebie. Dobra. I z tymi samymi ustawieniami próbuję na aluminium. Jeszcze raz przypominam, mamy okulary, bo tu może nastąpić delikatne odbicie promienia i możemy sobie uszkodzić oko. I znowu to chwilę potrwa, zobaczymy, jakie będą efekty. Rzućmy okiem przez okulary, jak to będzie widać. Widzicie, jak teraz na tą skupioną wiązkę tylko widzimy. Tak, no mniej więcej przez oczy, tak właśnie e, będzie widać. Proszę bardzo, proces jest zakończony, ale można by powiedzieć, bo to było mniej więcej tutaj, nie ma nic, nie widzicie zupełnie, nie, nie ma efektu. Z tego względu, że taki materiał o takim kolorze nie przyjął odpowiednio dużej mocy. Ja do tego używam sobie takiego flamastra, jego potem można zmyć spirytusem. Tak więc wezmę znowu tą samą pole, gdzie żeśmy już drukowali. Przeciągnę tym flamastrem na kolor niebieski. Niech to może troszeczkę wyschnie. O. I znowu wstawiam już teraz zabarwione. Mamy taką opcję, że możemy sobie dostosować położenie głowicy, czyli jeżeli chcemy ten wydruk zacząć in-, w innym miejscu, to jak widzicie, ja teraz przesuwam sobie głowicę i ten wydruk już będzie robiony stąd, czyli muszę odpowiednio sobie umieścić materiał tak, żeby to powiedzmy było na, na środku. I dobra, jeszcze raz próbujemy z tym aluminium. Teraz już z tą powierzchnią, która jest ze zmienionym kolorem. Pewnie jeszcze lepiej by to było, jeżeli ten flamaster byłby koloru czarnego. Wtedy dużo lepiej by nam się to prawdopodobnie wypaliło. Ale mam akurat w kolorze niebieskim.
Proces zakończony. I tutaj już dokładnie widzimy, że zostało, został ten napis jak gdyby wypalony. No i teraz nic nie stoi na przeszkodzie. Wziąć coś ze spirytusem, zmyć sam kolor, który tutaj był. I po zmyciu koloru widzimy, że to zostało już w samą strukturę aluminium e, wtłoczone. Tak więc nawet na takich, na takim materiale jak aluminium bez problemu jesteśmy w stanie to um, urządzenie zastosować. Co ciekawe, również możemy jeszcze zmniejszyć prędkość. Tutaj mamy prędkość z wartością osiemdziesiąt, możemy prędkość zmniejszyć do pięćdziesięciu. Wiadomo, że proces będzie trwał dłużej, ale wtedy ten, ten taki, no, można powiedzieć, laserowy imprint, imprint będzie jeszcze bardziej głęboki. Na takich materiałach stosowałem. Oczywiście mamy tutaj te kostki drewniane, no ale jak widzieliście, że na tej drewnianej podstawie to drukuję, no to również i na tym drewnie wydrukuję, tym bardziej, że drukujemy na aluminium i nie ma z tym najmniejszego problemu. Może jeszcze kilka słów o samym oprogramowaniu, jak ono wygląda. Przejdźmy może do samego początku. Tak jak powiedziałem, mamy tutaj takie, no nazwijmy to tekstowe wydruki. One są najszybsze, najlepiej działają. Możemy również wybrać sobie zdjęcie z fotoalbumu. Ja nawet robiłem taki eksperyment, że tutaj miałem ten swój znaczek i w momencie, kiedy mam ten swój znaczek, mogę tak tymi parametrami po, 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 podziałać, żeby on po prostu był wydrukiem. Istotna kwestia jest taka, że to już trwa wtedy dużo dłużej. Trzeba sobie odpowiednio przygotować. Ja myślę, że taki plik po prostu czarno-biały gdzieś można przygotować sobie na komputerze ze swoim wzorem i już go tutaj umieścić w, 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 w programie na gotowo, bez potrzeby właśnie eksperymentowania z tymi ustawieniami. I wtedy taki plik również możecie sobie e, użyć jako, jako źródła swojego wydruku. Tutaj w tym momencie na przykład, no, trochę, trochę mogę to po, pokręcić, no i w tym momencie moje logo będzie wydrukowane na jakimś elemencie. Możemy sobie odpowiednio zmniejszyć rozmiar takiego wydruku. Ja go może spróbuję przetransmitować. Zobaczymy, czy to wyjdzie. Jest, proszę bardzo, wydruk. Wydruk zrobiony ze zdjęcia tego mojego loga. Niepotrzebnie narzuciłem funkcję odbicia lustrzanego, ale sam wydruk wyszedł bardzo dobrze. Dwa parametry do dyspozycji, moc lasera oraz prędkość wydruku. Dzięki temu możemy na różnych powierzchniach, wiadomo, że trzeba na początku testowo zrobić, żeby nie było to ani za mocne, ani, ani za słabe, tylko takie, nazwijmy to w sam raz, bo jeżeli przesadzimy z mocą, to zamiast na przykład takiego imprintu tutaj będzie wypalony taki znaczek na wylot, po prostu zostanie on e, wycięty. W oprogramowaniu prosto możemy sobie zarządzać tymi, tymi, tymi imprintami tekstowymi. Mamy kilkanaście krojów czcionek, w łatwy sposób sobie to wszystko zmieniamy, tak więc to jest opcja bardzo fajna. Widzieliście opcję ze zdjęcia, że możemy sobie przygotować wydruk. Możemy również samo zdjęcie przygotować w jakimś programie graficznym i wyeksportować J P G i to, co będzie, to, co będzie czarne, będzie wypalone, to, co będzie białe, nie będzie wypalone, tak więc bardziej złożone projekty możemy w ten sposób przygotowywać. Mamy również do dyspozycji takie no, gotowe rzeczy, które, które producent aplikacji nam udostępnia, ale nie, nie jest z nich zbyt wiele, kilka dosłownie takich projektów jest, ale też możemy je wykorzystać, jeżeli mamy taką potrzebę. Generalnie tradycyjnie w linku macie link do parametrów i, i, i wszelakich danych tej drukarki oraz do ceny. Wydaje mi się, że jak na takie urządzenie, które stosunkowo niewiele kosztuje, daje fajne możliwości do zabawy, tylko pamiętajcie, to nie jest urządzenie dla dzieci i jeżeli byście chcieli się bawić z dziećmi, to każdy musi mieć takie okulary. W zestawie jest jedna para, ale pewnie gdzieś można takie okulary do lasera w kolorze zielonym nabyć. Pamiętajcie, że to nie są już żarty, to nie są żarty. Jeszcze raz podkreślam, że tutaj bezpieczeństwo to jest najważniejsza rzecz przy zabawie tym urządzeniem, bo widzicie, że drewno jest wypalone, można je przepalić na wylot, to co dopiero jest, działoby się z tkanką ludzką e, przy kontakcie z takim laserem. E, Dobra, mnie się to podoba, na Wasze komentarze czekam, tradycyjnie liczę na ocenę filmu, zachęcam do subskrypcji kanału oraz do odwiedzania strony testhub kropka p l.